Siemanko, ja jestem Dexy, a w dzisiejszym odcinku taki odcinek informacyjny, drugi albo trzeci odcinek informacyjny. Jeżeli chcecie więcej odcinków na tym kanale, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na tym kanale, oczywiście dzwoneczkiem, żeby nie przegapić innych filmów. Nie było odcinków dlatego, że miałem po prostu słaby telefon. Jak mogliście sobie zobaczyć tam na odcinkach, że po prostu gra lagowała. Teraz mam nowy telefon, kupiłem go dzisiaj, dlatego zabrałem się za nagrywanie. Jeżeli ktoś jest ciekawy, to jest Huawei P9 Lite. Lagów nie ma, znaczy czasami mogą być jakieś lagi, jak wchodzi się do gry, ale tak to lagów nie ma, więc jutro będzie na pewno jakiś odcinek, o 16-17 go wrzucę, więc tam czekajcie na ten odcinek i zostawiajcie łapki w górę i oglądajcie do końca, żeby po prostu było po prostu więcej wyświetleń, tak to może tutaj nie wiem jak wam tutaj to wszystko wypowiedzieć. Zostawcie łapeczkę w górę, żeby więcej osób to zobaczyło i subskrypcję, oczywiście z dzwoneczkiem, bo na 200 subskrypcji rozdaję VIPy na tydzień, więc zostawcie sobie tutaj łapeczkę i subskrypcję, oczywiście z dzwoneczkiem, a my się żegnamy i siema.